Niezwykłe informacje docierają z Danii. Dania podjęła bardzo radykalną decyzję, jeżeli chodzi o imigrantów, którzy mieli już prawo pobytu w tym kraju. Rząd premier Mette Frederiksen jako pierwszy w całej Europie zdecydował, aby odesłać uchodźców do Syrii. Sprawa ponownie stała się głośna za sprawą 19-letniej uczennicy, która nie kryła łez w programie telewizyjnym. Aya Abu Daher, pochodząca z Syrii, która mówiła po duńsku nie gorzej niż Duńczycy urodzeni w Kopenhadze, opowiadała w telewizji swoją bardzo dramatyczną historię. Mówiła o tym, jak władze Danii cofnęły jej rodzinie pozwolenie na pobyt. Dziewczyna, kończąc szkołę średnią, pytała ze łzami w oczach, co złego zrobiłam, czy wyślą nas tam, żeby zobaczyć, czy umrzemy, czy jesteśmy eksperymentem, pytała. Władze Danii zaś postanowiły ponownie przejrzeć sprawy 500 osób z Damaszku, które przebywały legalnie na terenie Danii. Rząd Danii uznał bowiem, że w stolicy Syrii i okolicach nie toczą się już żadne działania wojenne, a zatem uchodźcy będą mogli wrócić do swoich domów. Podaje informację AFP, iż od lata 2020 cofnięto pozwolenie na pobyt 189 osobom. Syryjka, która ma 19 lat, której łzy poruszyły tysiące widzów i rozpętały kolejną falę krytyki pod adresem gabinetu w Kopenhadze, uczy się w szkole średniej w mieście Nyborg. Dyrektor placówki mówi, że jest doskonałą uczennicą. Jej rodzina walczy o prawo do pozostania w Danii, a pomaga jej prawnik Niels Erik Hansen, który wypowiedział się dla AFP o procedurze stosowania wobec legalnie przebywających imigrantów z Syrii. Jak mówi, przebywając w centrum deportacyjnym nie możesz pracować ani się uczyć, a jedzenie dostajesz 3 razy dziennie. Zasadniczo trzymają cię tam do momentu, aż podpiszesz dokument, w którym zobowiążesz się do dobrowolnego powrotu do Syrii, powiedział prawnik. Realizacja formalnych decyzji o deportacjach jest zawieszona, ponieważ rząd Danii nie utrzymuje stosunków dyplomatycznych z reżimem Al-Assada. Jednak ten fakt nie uchronił Kopenhagi przed krytyką ze strony Biura Wysokiego Komisarza ONZ.
do spraw uchodźców. Nie uważamy, by ostatnia poprawa bezpieczeństwa w niektórych częściach Syrii była wystarczająco stabilna lub trwała, by uzasadniać zakończenie ochrony międzynarodowej dla jakiejkolwiek grupy uchodźców. To stanowisko Biura Wysokiego Komisarza ONZ do spraw uchodźców. Gromy na władze Danii ciska także prawnik Niels Erik Hansen, który uważa, iż w tej chwili nie ma w Europie bardziej restrykcyjnej polityki wobec uchodźców. Również Amnesty International potępiło praktyki stosowane przez duńskie władze. Krytyka nie zmienia stanowiska rządu w Kopenhadze, który utrzymuje swoją decyzję. Dania była otwarta i uczciwa od pierwszego dnia. Daliśmy jasno do zrozumienia syryjskim uchodźcom, że ich zezwolenia na pobyt są tymczasowe i mogą zostać cofnięte, jeśli potrzeba ochrony przestanie istnieć, powiedział AFP minister Danii do spraw migracji Mattias Tesfaye. Kopenhaga swój kurs zaostrzyła, gdy socjaldemokraci wygrali wybory w 2019 roku, wcześniej zmieniając swój stosunek do uchodźców. Był to zabieg pozwalający odebrać władzę konserwatystom wspieranym przez skrajnie prawicową Partię Ludową. Cel rządu to m.in. zerowa liczba wniosków o azyl, legalna migracja czy legalni imigranci, którzy samodzielnie zdecydują się na wyjazd do Syrii, mogą liczyć na stypendium. W 2020 na taki krok zdecydowało się 137 osób. Według oficjalnych danych statystycznych w Danii mieszka 35 tysięcy Syryjczyków. Połowa z nich przybyła do tego kraju w 2015 roku. A jak sytuacja prezentuje się w Szwecji? Posłuchajcie.
Samym czasie wpuszczają do Europy setki tysięcy nielegalnych migrantów. Niech może ich rejestrują, nimi się zajmą, a nie naszymi kurami. Niech się odwalą od naszych kur. Kury nikomu krzywdy nie robią, a imigranci tak. Kury nie zwiększają przestępczości, imigranci zwiększają przestępczość. Niech się nimi zajmą, a nie naszymi kurami. Wszędzie, gdzie pojawiają się masowe migracje, tam drastycznie rośnie przestępczość. W Szwecji to kiedyś było najbezpieczniejsze miejsce na ziemi, a teraz mają w jeden rok 400 strzelanin, 150 zamachów bombowych. Szwecja jest tym miejscem na całym świecie, gdzie wybucha najwięcej bomb, poza miejscami objętymi działaniami wojennymi. A to było bezpieczne miejsce do życia, już nie jest.
97% sprawców strzelanin w Szwecji są imigranci i dzieci imigrantów. Szwedzi dalej są spokojni, zupełnie jak Polacy, ale już niestety nie żyją, w przeciwieństwie do nas w spokojnym państwie, bo sobie naściągali problemów z całego świata. I musimy tego bardzo przypilnować, żeby to się w Polsce nie powtórzyło, żeby w Polsce dalej było bezpiecznie, bo niestety nie wydaje mi się, żeby nasz rząd chciał tego przypilnować. Przecież parę lat temu, jak Łukaszenko zaczął ściągać te tysiące migrantów, żeby szturmowali naszą granicę z Białorusią, to wtedy Tusk mówił, że to dobrzy ludzie. Posłowie Platformy tam im jedzenie nosili. Trzaskowski dołożył 300 tysięcy złotych na ten paszkwil, Zielona Granica, gdzie obrażano funkcjonariuszy Straży Granicznej tylko dlatego, że bronili naszego bezpieczeństwa. A posłowie Platformy głosowali przeciwko budowie muru na granicy. Po czym wygrali wybory, jak to mówi Trzaskowski, czasy się zmieniły. I on teraz próbuje was przekonać, żebyście nie pamiętali, co robili wcześniej. Mówi, że teraz jest wojna hybrydowa i oni będą pilnować bezpieczeństwa. Ale wtedy też była wojna hybrydowa i Platforma wzięła w niej udział. Tylko że po stronie Białorusi, a nie po stronie Polski. A teraz kolej na naszej zachodniej granicy. Pilnują interesu Niemców. Niemcy nam regularnie podrzucają nielegalnych migrantów. Tylko w zeszłym roku Niemcy podrzucili nam 9 tysięcy nielegalnych migrantów. Niemiecka policja ich przywiozła. I Tusk nic z tym nie robi. Toleruje to. Buduje za pół miliarda złotych 49 centrów integracji cudzoziemców w całej Polsce. A jak jakiś samorząd nie chce takiego centrum, nie chce nielegalnych migrantów, to mu grożą odebraniem pieniędzy unijnych, odcięciem od dotacji europejskich. To jest polityka Platformy w 2025 roku. Ale jestem przekonany, że Polacy są dużo mądrzejsi, że Polacy mają olbrzymie pokłady zdrowego rozsądku, że Polacy to powstrzymają, że Polacy nigdy nie zgodzą się na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Nigdy na to nie pozwolimy. Nigdy! Bo jesteśmy naprawdę wspaniałym narodem. Wiele rzeczy nam wyszło, no tylko jedna rzecz nam nie wyszła. Nasi politycy nam nie wyszli. Nasze rządy nam nie wyszły. Za co biorą się ci ludzie, to zupełnie nie działa. Prąd najdroższy w całej Europie. Energetyka jądrowa 20 lat za Bangladeszem. Ochrona zdrowia 60. miejsce Polska dopiero. Za Libanem, za Azerbejdżanem. Ranking systemów podatkowych. Polska dopiero 63. miejsce. Na 64 badane państwa. Mamy gorsze podatki niż Pakistan, Nigeria, Indonezja oraz Kenia. W tych dzikich krajach ludzie płacą prostsze podatki niż my w Polsce. A pod kątem sztucznej inteligencji Amerykanie ostatnio umieścili Polskę między Mongolią i Burkina Faso. Im się nie dziwię, bo nie oceniali naszych firm, naukowców, programistów. Oceniali nasz rząd. Spojrzeli na Tuska i wyszła im Mongolia. W ogóle im się nie dziwię. I u nas tak jest wszędzie, w każdym ministerstwie.
Bardzo wam dziękuję, dzięki Sosnowi. Bardzo dziękuję. W każdym ministerstwie na samej górze stawiałem kogoś, kto się na tym kompletnie nie zna. Kto u nas jest ministrem zdrowia? Leszczyna. Z zawodu i wykształcenia polonistka, nauczycielka języka polskiego. Nigdy nie miała nic wspólnego ze zdrowiem. Chyba że kiedyś do lekarza poszła, bo ją coś bolało. To ją zrobili ministrem zdrowia. A jaki miała plan na naprawę ochrony zdrowia? Co mówiła w kampanii? No, że jak ona wygra, to wszystkie problemy ochrony zdrowia to ona rozwiąże jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. I ciężko uwierzyć, ale ten misterny plan się nie powiódł. No nie wyszło. Naczytała się z dzieciakami Harry'ego Pottera i myślała, że to takie proste. No i rzeczywistość ją przerosła. Ale żeby nie było, mamy w rządzie lekarza. Władysław Kosiniak-Kamysz jest przecież lekarzem. No ale w życiu go nie zrobili ministrem zdrowia. Po cholerę miałby zajmować się tym ktoś, kto się na tym zna. Posłali go do Ministerstwa Obrony Narodowej, bo się na tym nie zna. Więc był właściwym człowiekiem do tego. I się facet nie przejmuje, że nie mamy amunicji, że nie budujemy fabryk nowych, że Polska nie jest gotowa do obrony, żebyśmy się bronili tydzień albo dwa, bo on jest gotowy. Pochwalił się w wywiadzie, że ma już spakowany plecak ucieczkowy, więc on jest gotowy do wojny, tylko niestety Polska nie jest gotowa, ale co on się tym będzie martwił? I tak jest wszędzie, w każdym ministerstwie. Na samej górze stawiają kogoś, kto się nie zna kompletnie na tym. Za to jest z właściwej partii. To co robi, jak nic nie potrafi? No nic nie robi. Swoich kolesi z partii zatrudnia, a ci? Niespodzianka, też nic nie potrafią. I od samej góry do samego dołu wszędzie są ludzie, co nic nie potrafią. To jak tu cokolwiek ma działać dobrze w tym państwie? A prawdziwi eksperci i specjaliści nie są w stanie się przebić przez ten partyjny beton, nie są w stanie awansować. I to jest, proszę państwa, nasze zadanie. To my wszyscy musimy w końcu skruszyć ten partyjny beton, bo jak my tego nie zrobimy, to nikt inny za nas tego nie zrobi i nic się nie zmieni. A jak się nic nie zmieni, to dalej będziemy żyli w tym dziadowskim państwie, robionym z tektury łączonej na trytytki i nic się nie zmieni. A to się w końcu musi zmienić i zobaczycie, że my to zmienimy.